Nie można mieć tam w Mistrzostwach Europy niepewności, wiadomo, to są eliminacje, tu często gęsto odpadają naprawdę wielcy zawodnicy, więc nawet starzy, doświadczeni zawodnicy mają tremę i to większą tremę aniżeli przed finałem. Te eliminacje są naprawdę ciężkie, ciężkie. Super, że one były tak naprawdę po południu, bo rano mogłoby być naprawdę o wiele, wiele gorzej. Nie, no nie jestem zadowolony, ponieważ gdzieś tam technicznie się pogubiłem. Często dużo rzucam, powiedzmy, ciężkim sprzętem, dwa i pół kilogramowym dyskiem rzucam daleko tak naprawdę. Z tego powinienem rzucać po sześćdziesiąt siedem, osiem tak naprawdę regularnie dyskiem dwukilogramowym. Jednak tak nie jest, no niestety, no to jest sport, nie zawsze to wychodzi. Mi akurat w tym roku mam perypetie takie techniczne, że nie mogę się gdzieś tam odnaleźć, paru rzeczy powiedzmy od siebie, nie wiem, wyegzekwować, które wcześniej mi przychodziły z łatwością, teraz przychodzą powiedzmy trudniej. Nie wiem, czy to jest to przez wiek, czy przez to, że, że nie wiem, mniej powiedzmy przed tymi, znaczy więcej może startowałem, a mniej trenowałem, no nie wiem, nie mam pojęcia. Ja wiem, że jestem w stanie rzucić naprawdę tutaj bardzo daleko i mogę tak naprawdę sam siebie zaskoczyć i wszystkich, nawet tych, którzy powiedzmy mnie skreślili z tego najbliższego mojego grona. Więc tutaj się nie, nie poddaję, to są Mistrzostwa Europy, duża adrenalina. Wiem, że ten dysk dzisiaj wszystkie rzuty pchałem, nie rzucałem, tylko pchałem, a dyskiem się rzuca, a kulą się pcha. Więc wystarczy, no, powiedzmy, przytrzymać lewą ręką przy wejściu w obrót, co nie, nie wydaje się powiedzmy dla normalnych ludzi proste, a to, to jest naprawdę bardzo trudne i może ten dysk polecieć te dwa trzy metry dalej.